Czy dopiero zaczynacie swoją przygodę z motocyklami? A może już macie za sobą pierwszy sezon? Nawet jak jeździcie już kilka lat, to jeżeli jeszcze nie macie u siebie wyrobionych tych nawyków, to sadzajcie swoje tyłki na motocyklach i do roboty. Jeździć i ćwiczyć. Siemanko, witajcie na kanale Zwyczajny Facet. Nim przejdziemy do faktycznej części filmu, to przypominam Wam o subskrybowaniu kanału, dajcie łapkę w górę, jeżeli film Wam się podoba i nie przedłużając dalej, jedziemy z tematem. Na kursie motocyklowym uczymy się jednego, na egzaminie wymagają od nas drugiego, a w pierwszym dniu swojej jazdy na motocyklu uczycie się, że pierwsze dwie rzeczy nie mają aż tak wielkiego znaczenia. I to ulica weryfikuje Wasze umiejętności. Dlatego postanowiłem przygotować dla Was taki materiał, w którym powiem Wam o 5 przydatnych nawykach, dzięki którym Wasza jazda, przynajmniej w teorii, powinna być dla Was przyjemniejsza i bezpieczniejsza zarówno dla Was, jak i Waszego otoczenia. Pierwszy nawyk, jaki powinniście nabyć, to redukcja biegów przed dojazdem do skrzyżowania i międzygaz. Kiedy już widzicie, że zbliżacie się do skrzyżowania i jest czerwone światło, bądź już zapaliło się pomarańczowe i zaraz będzie czerwone, to nie dojeżdżajcie do skrzyżowania trzymając wciśnięte sprzęgło, a dopiero po zatrzymaniu się zbijacie biegi. Dajmy to z piątego czy szóstego do neutralu lub jedynki. O ile są marki motocykli, w których skrzynie biegów chodzą bardzo ładnie, płynnie i umożliwiają komfortowe zbijanie biegów nawet z szóstki do jedynki stojąc na światłach, to w wielu motocyklach, w tym i moim Fazerze, skrzynia lubi się sfochować. Ale żeby nie było, skrzynia w trakcie jazdy jest bardzo precyzyjna, ale jeżeli chodzi o zmianę biegów stojąc na postoju, to zdarzyło mi się, nie raz, ale na początku mojej przygody z tym motocyklem, że trochę musiałem wachlować biegami i kombinować, aby trafić w neutral. Ponadto taka mała rada, która działa u mnie i zadziała u Was. Jeżeli zdarza Wam się, że nie możecie wbić z dwójki na neutral lub jedynkę, bo wygląda to tak, jakbyście już mieli wbitą jedynkę i skrzynia nie chce już zejść w dół, bardzo dobrym rozwiązaniem jest lekkie popuszczenie sprzęgła. Dzięki temu skrzynia załapie aktualny bieg i po ponownym wciśnięciu na maksa sprzęgła będziecie mogli bezproblemowo wrzucić czy to neutralny, czy jedynkę. Jeżeli jeszcze tego sposobu nie znaliście, a pomogło, dajcie znać w komentarzu. Ponadto skrzynie biegów w motocyklach różnią się od samochodowych tym, i tu proszę poprawcie mnie, jeżeli trochę technicznie się pogubię, ale różnią się tym, że kiedy wciskamy sprzęgło w samochodzie i wrzucamy bieg, to prędkości obrotowe zazębiających się elementów są zsynchronizowane ze sobą. W motocyklach niestety taka synchronizacja nie występuje. Możemy to wyraźnie usłyszeć, kiedy stoimy sobie na biegu neutralnym i chcemy wrzucić jedynkę.
W wielu motocyklach, w tym i w moim Fazerze, słychać trzask, jakby młotek wpadł do skrzyni z narzędziami. Okej, ale nie wdając się w technikalia, bo kiedy się rozpędzamy i zmieniamy bieg na wyższy, to naturalnie wyższy bieg równa się mniejsze obroty. I przez to, że odpuszczamy gaz i naciskamy sprzęgło, nasza prędkość też spada, więc obroty w skrzyni się wyrównują samoczynnie. Główny problem jest w trakcie zbijania biegów w dół, ponieważ nasza prędkość maleje, bo hamujemy, ale prędkość obrotowa silnika jest coraz wyższa, bo zrzucamy biegi na niższe. Dlatego doświadczeni motocykliści stosują przygazówkę. Lekko naciskamy dźwignię zmiany biegów w dół. W tym momencie w ciągu jednej sekundy naciskamy sprzęgło, jednocześnie delikatnie dodając gazu, wbijamy bieg na niższy i odpuszczamy lekko gaz oraz puszczamy sprzęgło. Kiedy dojdziemy do wprawy, to taka redukcja z międzygazem nie powinna Wam zająć więcej niż jedną sekundę. Wtedy usłyszycie ten charakterystyczny warkot podczas przygazówki i super płynną zmianę biegów. Drugim nawykiem, jaki powinniście w sobie wyrobić, to hamowanie najpierw tyłem, a potem przodem. I okej, bo zaraz wszyscy będą chcieli mnie zjeść, więc śpieszę z wytłumaczeniem. Jeżeli posiadacie nowy motocykl z wieloma systemami bezpieczeństwa, to pewnie nie robi Wam różnicy, że przedni hebel naciśniecie do oporu, ale jeżeli posiadacie tak jak ja Fazera, który nie ma ABS-u czy systemu łączenia przedniego hamulca z tylnym, to oprócz trzymania jednego czy tam dwóch palców zawsze na hamulcu przednim, aby do minimum skrócić czas reakcji podczas hamowania, to ja zawsze dojeżdżając do skrzyżowania, czy wyprzedzając lub widząc jakąś dziwną sytuację na drodze, zawsze staram się mieć nogę położoną na tylnym hamulcu, bo kiedy przyjdzie mi do gwałtownego hamowania, to zbyt mocne wciśnięcie samego przedniego hebla może w skrajnej sytuacji skończyć się glebą, a kiedy już stracimy kontrolę nad przednim kołem, to bardzo ciężko jest ją odzyskać. Natomiast kiedy zaczniemy hamowanie tyłem, na przykład dojeżdżając do skrzyżowania, a w późniejszym etapie dodajemy przód, to nawet jeżeli na początku przesadzimy z tyłem i doprowadzimy do lekkiego slalomu tylnego koła, to w prosty sposób możemy je wyprowadzić z tego slalomu, lekko popuszczając tylny hamulec. Zdaję sobie sprawę, że przedni hamulec odpowiada za 70-80% siły hamowania, ale nawet w sytuacji, kiedy mamy lekko wilgotną ulicę, czy jakiś piach lub popiół, to lepiej jest po prostu wcisnąć lekko tylny hamulec zamiast przedniego, bo może po prostu usłyszycie charakterystyczne tarcie zablokowanego koła, które, jak już wspomniałem, popuszczając hamulec możecie odblokować i kontynuować jazdę. W sytuacji odmiennej, jeżeli użyjecie od razu przedniego hamulca i doprowadzicie do blokady przedniego koła, to gleba murowana. Kolejnym nawykiem, który w mojej ocenie jest super ważny, to to, i tu nie chcę przesadzić, ale powiem, że na skrzyżowaniu nigdy nie masz pierwszeństwa. Kiedyś albo usłyszałem, albo gdzieś przeczytałem taką sentencję, że lepiej ustąpić pierwszeństwa nawet jakie mamy, niż udowodnić to pierwszeństwo, narażając się. Jakoś tak to szło.
Słuchajcie, jak już wspomniałem w poprzednich filmach, jadąc na motocyklu nic Was nie chroni. Nawet jak macie strój za 15-20 tysięcy złotych, to i tak nie macie szans w starciu z samochodem osobowym. O czymś większym nie wspominając. Dojeżdżając do skrzyżowania masz zielone światło, wiesz, że masz pierwszeństwo. Zwolnij, rozejrzyj się, czy czasem ktoś z prawej czy lewej strony nie próbuje włączyć się do ruchu, bo ma zieloną strzałkę warunkową chociażby. Jak przewidzisz taką sytuację, to możesz go obtrąbić, trochę mięsa w jego stronę rzucić, ale do punktu przeznaczenia dojedziesz cały. Jak na pewniaka jedziesz przez skrzyżowanie mając zielone, czy jeszcze przyspieszasz i ignorujesz fakt, że jest spory ruch na bocznych ulicach, to możesz nie zdążyć, wyminąć lub wyhamować przed tym kierowcą, który widząc cię mimo wszystko włącza się do ruchu, bo mówi dam radę, zdążę, a wtedy twoje pierwszeństwo będziesz mógł manifestować w drodze do szpitala. Lubisz jeździć z ekipą? Masz kumpli, z którymi robisz dłuższe wypady? Jeżdżą oni już kilka lat na motocyklach? Stosuj również do nich zasadę ograniczonego zaufania, czyli zasada ograniczonego zaufania do wszystkich. Jadąc nawet w niewielkiej grupie, nawet dwóch osób, pamiętaj, że ta druga osoba, twój kolega, który jedzie za tobą, może popełnić błąd, zagapić się i wjechać ci w kufer. Jadąc z przodu może przesadzić z prędkością na zakręcie, a ty jadąc za nim, dotrzymując tempa, możesz popełnić ten sam błąd, sugerując się, że on jedzie przodem, to chyba wie co robi, prawda? Jak to mówią, błędów nie popełnia ten, kto nic nie robi, a co za tym idzie, nawet najbardziej doświadczony kolega może popełnić ten błąd. Może nie przewidzieć niebezpieczeństwa, czegoś nie zauważyć, tego, co czyha za ślepym zakrętem i polecisz za nim. A w dużej grupie proporcjonalnie więcej możliwości popełnienia błędu przez któregoś z członków. Tak więc zawsze trzymaj dystans za poprzedzającym cię kierownikiem. A jeżeli ja jadę w grupie trzech i więcej osób, to zawsze jeżdżę na taki zameczek. Może lepiej zabrzmi w szyku. Pozwala to zwiększyć odległości od innych użytkowników motocykli. Nie robię nagłych zmian pasa ruchu czy slalomu na swoim pasie. I właśnie w takiej grupie należy ze wzmożoną uwagą przestrzegać sygnalizowania wszystkich zmian kierunków jazdy, prędkości i tym podobnych. Można by o tym nagrać osobny film, ale w głównej mierze chodzi o to, że możesz być mistrzem świata w jeździe na motocyklu, ale błędów innych ludzi nie wyeliminujesz bądź nie unikniesz. Ostatnim punktem na mojej liście jest hamowanie silnikiem. I to można śmiało podpiąć pod punkt pierwszy, którym była redukcja biegów i międzygaz. Słuchajcie, wbrew obiegowej opinii, hamowanie silnikiem nie jest groźne dla silnika. Co więcej, kiedy dojeżdżasz do skrzyżowania, czy jedziesz z dużej górki i masz zapięty piąty bieg, odpuszczony gaz i turlasz się w dół, to oprócz tego, że nie spalasz benzyny, bo silnik aktualnie napędzany jest przez utratę pędu twojej maszyny, naturalnie zwalniasz bez użycia hamulca. W motocyklach jest to dużo bardziej odczuwalne, dużo mocniej hamuje silnik w motocyklu jak w samochodzie, bo opór stawiany przez silnik jest proporcjonalnie większy dla maszyny wytrącającej pęd i ważącej 200 kg niż tej ważącej 1500, jak w przypadku samochodu osobowego. Ale drugą ważną rzeczą jest to, że hamując silnikiem i dojeżdżając do skrzyżowania, Na biegu, w razie jakiegokolwiek niebezpieczeństwa jesteśmy w stanie szybko odkręcić manetkę i uciec lub gwałtownie wcisnąć hamulec i jeszcze sprawniej zahamować. Ktoś mógłby powiedzieć, że manetkę można odkręcić również jak dojeżdżasz do skrzyżowania i masz wciśnięte sprzęgło. No nie do końca, bo o ile hamując silnikiem i redukując biegi masz świadomość aktualnych obrotów, o tyle jak jedziesz na wciśniętym sprzęgle i masz zapiętą szóstkę, to jak przy 30 na godzinach będziesz chciał odkręcić manetkę i puścić sprzęgło, no właśnie. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o 5 nawyków, przyzwyczajeń, które w mojej opinii powinien mieć każdy motocyklista. Dajcie znać w komentarzu, czy Wy macie jakieś swoje nawyki, które dobrze by było, aby inni przyjęli. Jak zwykle życzę Wam szerokości na drodze. Do zobaczenia. Na razie, cześć!